Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Luksor i witam was w kolejnym odcinku z gry BeamNG Drive. Drodzy widzowie, w tym odcinku wybierzemy się tym oto samochodem, który widzicie na ekranie, na podróż, realistyczną podróż w ruchu drogowym z kamerką i kierownicą, ponieważ ostatnio na kanale zrobiłem kilka ankiet, w których mogliście zdecydować, co jakiego dnia ma być, jaka gra i co na niej ma być, więc zdecydowaliście, że właśnie poniedziałek będzie BeamNG Drive, realistyczny taki P O V, przejazd właśnie w ruchu ulicznym. Okej, załatwione, w takim razie będzie. No i właśnie oglądacie. Zapraszam was do wnętrza mojego samochodu, bo dość ciekawie się prezentuje z zewnątrz oraz wewnątrz. To E T K w Coupé z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Samochód w manualnej wersji, jeżeli chodzi o skrzynię biegów, z trzylitrowym silnikiem, rzędowa szóstka, doładowany turbo. No, z tyłu miejsce, jak widać, a w sumie niewiele widać, bo trochę ciemno. Ranek, godzina dziewiąta trzydzieści, coś koło tego. Podgrzewane pupy, plecy, podgrzewana kierownica, nawigacja duża widać właśnie i przebieg około dwudziestu tysięcy. Pierwszy właściciel to ja, to ja. Odpalmy autko. I w tym czasie, gdy autko się będzie tutaj rozgrzewać, bo absolutnie wszystkie asysty są wyłączone, jeśli chodzi tam o rozgrzany silnik, tam jakieś inne takie rzeczy, to, to powyłączane. Tam skrzynia biegów i takie tam wyłączone. Zaserwuję wam jeszcze tylko, drodzy widzowie, tutaj kamerkę, kierownicę i <laughs> rękawiczki i możemy zaraz ruszać. Tylko pierw je założę. Chyba nie muszę mówić, dlaczego je zakładam. Jak oglądacie filmy na kanale, to wiecie, tym razem wyzbędziemy się tego dodatkowego zdania, żeby nie przedłużać. Jedna rękawiczka za nami i tak nie ma się co śpieszyć, bo samochód zimny jest. Widać to na wskazówce, tutaj możecie zobaczyć, że widzicie, temperatura jest... A to w Fahrenheitach podaje, a okej. W Fahrenheitach. Ale to można zobaczyć tutaj, że zobaczcie, jest brak czerwonego w ogóle, nic, zimno. No i zanim ruszę, chciałbym powiedzieć, że tam, że statyw opada, to nie, to nie tym razem. Po- <laughs> Pogoda jest odpalona na tutaj grze. Realistycznie będzie się zmieniać dzień, noc troszkę szybciej niż normalnie, wiatry, nie wiatry i inne takie rzeczy. No dobra, no, możemy jechać, kurczę. Światła. Przepuścimy jeszcze tego pana i ruszamy w pierwszą podróż na tej kierownicy. Powoli więc ruszam. To jest moja pierwsza jazda na G dziewięćset dwadzieścia trzy. Wcześniej grałem w BeamNG Drive, na pewno widzieliście, jak nie to zapraszam, na G dwadzieścia dziewięć.
I teraz sobie porównam, jak się jeździ na G dziewięćset dwadzieścia trzy. Wielka szkoda, że w BeamNG Drive nie ma tutaj technologii TrueForce, którą posiada właśnie ta kierownica, ale w ankietach, o których wspomniałem chwilę wcześniej, wybraliście jako kolejną grę po BeamNG Drive SnowRunner, więc tam akurat jest wsparcie na to coś, jak co nazywa się TrueForce. I zobaczymy, jak to jest jechać z taką technologią, jaka będzie różnica, jak się jeździ i tak dalej, więc wszystko jeszcze przed nami. A my wybierzemy się dla odmiany nie prosto, bo tu jakiś stop chyba jest, a w lewo. Tam nie jechałem, a mapa miała niedawno taki update i to dodali teraz. W prawo jest miasto. Mogę myszką? Mogę. Tam miasto troszkę widać, zasłania, ale za mną nic nie... Nie, za mną nic nie stoi, jedyneczka. A, a, no, no dobrze, proszę, proszę, macie pierwszeństwo chyba, albo i nie. <laughs> Tam mieli, mieli stopa, ale trudno. Nie wiem, czy powinni się zatrzymać. W sumie chyba oni mieli pierwszeństwo. Nie, pierwszeństwo ma droga, którą my teraz jedziemy, bo po to były te linie przecież, więc... Nawet widać na nawigacji, zobaczcie na ekranie, że jedziemy po nowej części mapy, bo tutaj jeszcze nie jest gotowa mapa, tekstura właściwie tego, co jest naokoło. No i tyle. Samochód, jak mówiłem, jeszcze nie rozgrzany, to nie będziemy go tutaj katować, ale mam taki plan, że przejedziemy sobie przez las za chwilkę i po wyjeździe z lasu myślę, że już wystarczająco temperatura wzrośnie, by móc go tam troszeczkę podziabać na jakiejś drodze szybkiego ruchu. A samą jazdę, którą teraz tutaj sobie prowadzimy, chciałem rozegrać tak, że nie będę się za dużo odzywał, więc momentami będzie cicho. Dlatego chciałbym, żebyście zdecydowali też w komentarzach, czy tego rodzaju momenty w filmie, jak za chwilę zobaczycie, wam się podobają. Nic więcej nie mówiąc, spróbujmy podelektować się jazdą. Chyba troszeczkę za szybko wszedłem w zakręt, bo słyszałem popiskiwanie opon. Uh, nie wiem, czy zauważyliście, ale próbuję zmieniać teraz biegi, bo ostatnio jechałem, wystawiłem mój samochód z garażu. Tak w końcu pierwszy raz.
I wystawiłem sobie mojego Mercedeska, chwilkę pojeździłem. I ja tam jak jeżdżę sobie samochodem, no w pierwszych chwilach może nie, bo dawno nie jeździłem, oj, oj, oj. W pierwszych chwilach może aż tak nie, ale już później im dłużej jeździłem, to tak. Gdy redukuję sobie biegi albo zmieniam na wyższy, robię to z tak zwanym międzygazem jakby, to znaczy wciskam to sprzęgło jednak, ale przy redukcji na przykład dodaję troszkę gazu, żeby no te obroty tak płynnie się zmieniały jak w skrzyni automatycznej. Jak symuluję skrzynię automatyczną, można powiedzieć. I próbuję to samo zrobić teraz tutaj. Przy redukcjach względnie mi wychodzi. Chociaż zmiany biegów na wyższe również. Zwróciłem jedną rzecz uwagę. Na G dwadzieścia dziewięć tego tak bardzo nie czułem. Nie wiem dlaczego to tak, może inaczej force feedback jest ustawiony, ale A B S-y jak zaczynają działać, to telepie się troszkę kierownica. No w tego rodzaju i w tej klasy samochodzie jest to słabo odczuwalne, ale miałem okazję sobie testować tą kierownicę chwilkę przed nagrywaniem tego odcinka na tej grze w taki sposób, bo musiałem ją ustawić, bo wszystkie klawisze trzeba było przypisać, więc de facto nie jeździłem, no ale gdzieś tam w przód, w tył musiałem pojechać, kierownicę w lewo, w prawo skręcić, zobaczyć, czy force feedback w ogóle działa, bo tam trzeba było coś odpalić. Trochę było mieszania z tym, żeby to ogarnąć. I miałem akurat auto bez wspomagania, właśnie trochę starsze i tam kawałek do przodu pojechał, zjechał mi z górki po prostu. Tak wdepnąłem ten hamulec tak mocno i poczułem takie trrr się porobiło. A co tu się teraz dzieje? Halo? No gościu, no. No gościu, to... Ach, brak słów. <laughs> Brak słów. No tak, droga szybkiego ruchu będzie chyba w lewo? Nie wiem, zobaczymy. Tak. Nie wiem, czy dobrze jadę. Najwyżej pod... <laughs> Chyba nie, bo za mną coś jedzie, widzę w lusterku, że jedzie, to raczej jest okej. Gram na jednym monitorze. Chciałem odpalić na trzech, ale stwierdziłem, że dobra. Trochę strata obrazu jest, jak potem przybliżam. Odcinek zresztą z E T S-a polecam obejrzeć, tam pokazałem, jak to wygląda. I, i... <laughs> Tam ktoś leżał chyba. W sensie samochód. Okej. Wciąż się nie rozgrzał, bo patrzę na wskazówkę, zobaczcie. Ona jest wciąż na zimnym. No ale dobra, no. Po takiej długiej jeździe chyba już nie trzeba się tak ten...
O! Ojej! Oj! <laughs> A! Ojej! Realistyczny przejazd powiadasz, tak? Kurde. Co ja narobiłem? Autolaweta potrzebna. <laughs> Dać autolawetę. O, no dobra. Wciąż realistyczny przejazd, tylko teraz od innej perspektywy. O, diesel. O, tak. Bez wspomagania. O, tak. Coś pan narobił. Może się uda wjechać. A gdzie tam? Dobra, jestem. O! Przód się podnosi. <laughs> Halo! Trzeba odstawić samochód. To mogłoby być zatytułowane Fast Driving Gone Wrong. Może trochę do tyłu? Czemu takie, tak wróca ta kamera, wraca to z powrotem? Co tu dużo mówić, no. Zepsułem swoje własne auto. Kurde, najgorzej. A, prawy pas. Może to szybciej jechać? Mimo tego i tak mnie wyprzedzają. Światło to gdzie? O. To mamy dzisiaj zaliczone przejazd dwoma samochodami. Realistyczny przejazd w ruchu drogowym. No realistyczny, no w sumie, jakby nie patrzeć, jest bardzo realistyczny, bo z jednej strony pojechaliśmy sobie, z drugiej strony poszaleliśmy sobie trochę. No i w sumie wracamy też, tylko już w inny sposób, bo lawetą, czy też na lawecie, jak zwał, tak zwał, bo wynajęliśmy lawetę, którą prowadzimy, ale z drugiej strony no wracamy na lawecie. <laughs> Samochód wraca na lawecie, trochę rozbity. No cóż, no nie wygląda to radośnie, ale też fajnie w sumie. Ciekawie. Taki przymusowy zjazd na jeden pas w lewo? Dziwnie to wygląda. Dobra, przed nami zjazdy. Sugeruję, że musimy jechać prosto. Dobra, jedziemy prosto.
Pusto się tu się zrobiło. Ustawione mam ruch uliczny na maksymalne, ale kurczę, coś mało tych samochodów. O, wykrakałem. <laughs> Teraz już nie przejedziemy chyba. Ziomuś! Nie śpi! Ach, dobra. Trzeba go wyminąć. Zostawił samochód na środku drogi i poszedł. Nie wiem, tędy przejadę? Zobaczymy. Zawsze można przez stację benzynową. Albo na stację się wrócić i, i tam się zatrzymać. Co to jest? Komis? Repair! Stop! <laughs> Stop! Zawracamy! Repair! Od razu na... do blacharza oddam. Dobra, kierunkowskaz. Nie w tą, w tą. O, ale piękne słońce. Wsteczny. Coś za mną jest. Znowu! Nie spojrzą nawet. O, tak nie powinno robić. Jeszcze trzeba tą kierownicę chyba skonfigurować, bo są takie właśnie momenty, że on tak sama o... Tak nie powinno robić. Ale nie wiem, które ustawienie zrobić, żeby tak dobrze wyszło. Piękny zachód słońca, może zdążę. Halo? Jest tu kto? Dzień dobry. Chciałbym naprawić samochód. Wykręcę? Wykręcę. No nic, do domu nie ma co odstawiać tego truchła. Wyłącz to, bo w oczy rezi. Dobra, trzeba zrzucić to truchło. <laughs> Zrzucić to truchło. To truchło to... To truchło to jeszcze pojeździ. W ogóle to musicie mi powiedzieć, drodzy widzowie, czy chcielibyście zobaczyć taki odcinek, takiego przejazdu, taki kompletny, nie tam, że się dzban Luksor rozbija, ale taki kompletny. I w sumie też przy okazji, czy chcielibyście taki odcinek zobaczyć z takim samochodem w automacie? A, żyje. Słabo, słabo, ale odstawimy go tutaj na bok gdzieś. No rozbity trochę, mało widać, ale gdyby tak dzień tutaj szybko zrobić, moje oczy, potłukł się nieźle. Kurczę, ja nie wiem, czy ja to naprawię. Grzybnia. <laughs> To będzie na odcinek z napraw blacharskich, chociaż kurde, ale przypał, nie? No nic, drodzy widzowie, <laughs> zapraszam serdecznie do komentarzy, jak wam się... Stop! Odjeżdża samochód! Rozbiłem się, ale wyszedłem z twarzą, bo wsiadłem w lawetę i przywiozłem sobie go pod warsztat. Światła zgasić. O.
Co sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. No gdzieś tam jakaś realistyka może była, ale moim zdaniem trochę za mało. I need more. Nienasycony jestem tym odcinkiem, a wy? Bardzo dziękuję za obejrzenie. Na razie, cześć i czołem.